Cześć, yy, widzowie, witajcie w nowym odcinku ze Mon Bazou. Su, dawno, miesiąc mnie nie było bardzo, nie, no, stawiam cały czas shortsy, ale, ale czas, ale tak czasem nagrywam odcinki, bo, bo nie mam za bardzo czasu, więc, więc przejdźmy do gry, miłego oglądania. No i, i zostawcie łapkę i subika z dzwoneczkiem. To przejdźmy już do gry. To, to w tamtym odcinku zrobiliśmy tutaj syropownię. Nie? Tylko najpierw sobie pójdźmy gdzieś, bo jeszcze, jeszcze um, będziemy głodni. Oczywiście. Dobra. Dobra, i, i o dziewiątej to włączymy to yy, generator prądu, aby, aby nam robiło tam syrop klonowy. No i tam zapalimy sobie w, ko w kominku. Weź, dobra, weźmy to. Ym, dobra. Dobra, to od razu sobie tam zaniosę i sobie zobaczę, co tam było. Było. Sprawdzę, ile jeszcze tam połączyliśmy drzew, bo tam nie pamiętam. Tam, bo nagrywałem miesiąc temu. Dobra. Co tutaj? Um, ile? Dziewięć, ojeju. Coś jest tu? Aha, to było to, bo wtedy no. Musimy sobie zarobić, bo mamy pięć złotych. Dobra, to chodźmy do domku szybciutko. Czy przydałoby się tam to duże drewno, drewno, no, yy, dać na drewno opałowe, ale się nie opłaca. Yy, dobra, to co tutaj miało? A, to yy, może, yy, że pościnajmy drewno, abyśmy mieli opał. Tylko wtedy, gdzie ja odłożyłem tą piłą, piłę motorową? Tutaj nie ma.
Czy gdzieś tutaj blisko? Nie? Gdzie to? Tu nie ma. Ojeju. Gdzie to było? Może tam w domu? Tu jest. Tu mamy. Aha, bo wtedy ścięła tutaj. To. To na razie dodajmy tu. Pójdźmy po to. Tutaj po te drewno. To jest kłoda, tak. Jakieś mamy zakupione przedmioty? Nie. Nie ma. Chodźmy do domku. Hmm. No i dobra. Siadnijmy sobie auto. Ojej. Mamy bardzo mało paliwa. Chociaż nie aż tak bardzo, ale mało. Musimy zarobić. Dobra. Dobra. Siadnijmy, weźmy sobie na pakę. Pakę. Sobie zetnijmy sobie, byśmy mieli opał. To... A mamy. Ale fajne teraz zrobili. Bardzo fajne teraz zrobili. Nowy update fajny zrobili taki. Dobra. Ojej, jeszcze trzeba... No tak, trzeba jeszcze włączyć generator. Zatankujemy do pełna, no i włączymy.
To idziemy. Tutaj bus. Jak coś widzowie, to od, to od pierwszego lutego przez tydzień nie będzie mnie, bo pojadę na obóz. Jak coś. Na obóz pojadę. Nie będzie mnie przez tydzień. Kiedy się właśnie rozpoczną te, te, fe, te ferie zimowe. Dobra, zatankowane do pełna. I odpalamy. No, o co chodzi? A. Dobra, włączone. Robi się syrop klonowy. Hmm. Dobra. Jest, działa. Działa. Trzeba jeszcze tutaj odkręcić. Bo się lało. To niech się tutaj naleje. Potem zapalimy w piecyku. Ale na, ra na razie jak mamy tutaj. Aha, bo nie mamy. Ale co wiem. Uuu, tutaj pokazuje, ile mamy litrów, to fajnie. Eju. Przecież tutaj jest tak mało. Z tego to nie będzie nic. Na razie. Albo najpierw zakręćmy. Niech się uzbiera tutaj. Już? Hmm. Czekaj, to odkręćmy. Niech się odkręci. Li? A no. Mało tego jest. Myśmy... Muszę zarobić pieniądze i tutaj dać. Muszę pościnać drewno i tam do Francisa pojechać.
Dobra, nie wiem, czy już zapalać. Załóżmy. Zawsze tutaj się tak bugowało. Można mu wsadzać. O. Tak, zje to. O, zjedz. Om, om, om. <laughs> To, zapałka. Zapalnik. Nie. O. Co? Działa? Działa. Robi się nam. Hej. Dobra. Jeszcze się tam. Zaraz będzie nam tutaj robić. Tutaj. Tam. Dobra, jak, jak nam tutaj się, się robi, ja, mo-, e, ja teraz w tym, cza-, w tym czasie się, się, się jadę pozbierać drewno. Przed tym jeszcze wezmę to. A sześć, ojej. Dobra. Stawiam. I tutaj. Tutaj wsadzamy. Hop. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Dalej to. Jedziemy. Tutaj. Stój, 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 stój. Mm, hopa. Eju. Dobra. Bierzemy. Ścinamy.
Mm. Tutaj. No. Hop. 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 Dobra, i jedziemy. Jedziemy tutaj. Tutaj. Maszyny. I sprawdźmy, ile jeszcze, jeszcze zostało paliwa. A, jeszcze coś tam zostało. Pa. Mm. Mm. A napiszcie, napiszcie widzowie, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie syrop podłoga klonowy. Mm. Za to, że, że dziś w ogóle robimy syrop klonowy. No. No. Dobra, i tutaj ostatnie. No i wyłączamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Hop. Hop, hop. Hop, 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 hop. Tutaj.
No i jedziemy zawieźć to do Francisa. Czyli gdzie... Gdzie? Mhm, super. Oczywiście rzeczy muszą, muszą się, się bawić we wchowanego, ale potem znajdziemy. No, odpal. Mhm. Drift. Jest! Jest, wreszcie! Wreszcie to jest. Dobra, to bierzemy. To jest naczepa. Jest, wreszcie. Wreszcie, dzięki Francis. Za te naczepy do, do mojej ciężarówki. Wreszcie mi nie będą rzeczy wypadać. Idę się jeszcze, jeszcze przywitać. Dobra, siema Francis.
Asti que j'ai hâte à l'été. Ah. Moi, tous les fins de semaine, je suis parti.
Dobra. Dobra. Jazda. Nie, nie, do tyłu, do tyłu. Dobra, do góry. I sobie driftem. Jedziemy. Tutaj driftem pięknie. O. Raz. Sobie od razu sobie odłóżmy. Ruszmy sobie do szopy. Raz. No, pchaj. Dobra, zamykam to. O, tutaj jest.
No. No. To jedziemy. Tutaj driftem. Dobra, i sprawdźmy jak tam. Mamy dopiero jedenaście. A co to już się wypala? Jak będzie mało, to dorzucimy do pieca. Dobra, to od razu weź. Ja mam przypadkiem jakiegoś drzewa? A, jest. Jest tutaj. Hop. E. No. Dobra, to bierzemy. Ucinamy. A, szkoda, że nie mogę tego podnieść. By było lepiej. A, rzucę trochę. O. Dobra. Tutaj. Może. Tutaj. Hop. Kolejne. Kolejne. Ma. Jeszcze. Hopa. Pa.
Nie. To jeszcze. Ile tam? Hmm. No poczekaj. A nie można po prostu tu tam wrzucić wie-, więcej tego i będzie się paliło? Technologia. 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 Przecież tego jest nieskończoność. Co nie? Przecież, e, to może podgrzewać. Heh. Czemu tego nie ma? Ej, no tak, to jest bardzo źle. Hm. Co? Muszę dołożyć? Pewno? Dobra, dołożę. Pali się, czy nie? Pali się. Czemu to spada? A nie, poszerzy się. Ojej. Dobra, o. I teraz... No szkoda, że nie mogę pić z powietrza. Jak teraz wleję, to ile by... Aha. Mhm. Super. Ej. Ech. Pa.
Czemu się obniża? Jeszcze jest ogień. To jest drzewo. Syrop klonowy. Bardzo wolno działa. Trzeba więcej zrobić drzew. Może porobię teraz. Jest czas. Hop, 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 hop. Tutaj. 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 Jeszcze tutaj. Tutaj. Nie, to jest wolne w ogóle. Bardzo. Tutaj. Hop. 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 Tutaj, szybciutko. Tu, tu, tu. Ja tego będę mieć w ogóle. Tak, jeszcze do tego kupię, kupię, kupię um, liny i tych, i tych właśnie co się przyczepia do drzew. Razy dziesięć. No, ile to jest? Nie wiem. O. Dobra. Tyle wystarczy na pewno. Tutaj rozdasadźmy. osiemdziesiąt osiem. O, dużo. O, o. Tutaj stawiamy. Tutaj, tu. O. O. Tutaj przy tym. No i posadzone. Dobra, sprawdźmy jak tam. Podajmy. Co? Tak, pali się tam. Dobra, to pojedźmy wyłączyć generator. Hmm, dobra, to dajmy. To. To. Ale w sumie się... To muszę jechać potem, potem niestety tutaj. Tą drogą niestety do... Oh.
Merry Christmas. Nie, nie, nie. A dobra, może zostać tam. Yy, to tak to będzie. Dobra, to wezmę to. Tam tutaj. Czy nie, bo to spadnie. Dobra, i wyłącz. E, mało zjadło tego paliwa. Dobra, to pójdźmy spać. To dobrze, widzowie. Wie- Dzisiaj na ty, e, e, tyle. Żegnam wam się z wami. Jeżeli wam się spodobał ten film, to dajcie łapkę w górę, no i zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, więc pa pa!